Istnieje korelacja między cukrzycą a nadciśnieniem.
Słuchajcie, dopiero teraz zmieniłem rozdzielczość. Ja już wszystko wiem.
Bo taka korelacja jest, ale istnieje korelacja jelitowego naukową.
Włączyło mi się źle i nawet wczoraj źle nagrywałem. Ale robię sobie trening delikatny.
Witam serdecznie, a dzisiaj moim gościem jest, to jest jedna z najszacowniejszych osób w pamięci literatury, profesor Grażyny Stasińskiej, która jest emerytowaną, ale tego profesor Pojęcia, która się jeszcze przyjechali do Krakowa, pani Grażyna Cicho, która jest emerytowanym technologiem budynków, inżynier, profesor, inżynier, technologii budynek.
Dziewięć, jeszcze jeden, dziesięć. Dobrze jest.
Specjalista z zakresu bezpieczeństwa zdrowotnego
Także
Specjalista
żywności,
delikatnie mogę wam pokazać,
właśnie bezpieczeństwo
dwudziestoparoletni staż.
kurde, jak, jak, jak to wygląda u mnie.
Kurczę, słuchajcie, koniecznie rozpoznać.
Treningi na redukcji robię przy, tak, przy takim T R T robię na, wiecie, teraz myślę, bo zgagę mam i się zastanawiam, co jest. <clears throat> Chyba kawa mi już nie służy z rana. Jeśli chodzi właśnie te treningi na T R T, to robię delikatnie, rozkręcam się. To tak naprawdę mój drugi tydzień treningów. Nie robię tego na hura, delikatnie, spokojnie. Podchodzę do tego troszkę techniką taką, co potrafię. No, nie, nie mówię, że jestem mega jakimś zawodowcem i wiem co i jak, nie, bo nie jestem ani lekarzem, ani specjalistą. To jest tylko takie, wiecie, yy, no widzicie moje, moje treningi, moje poczynania na siłowni, yy, z tym związane i z tym T R T. Yy, na początku warto poćwiczyć bez czegokolwiek, zrobić sobie yy, badania, zobaczyć, co tam się dzieje, poprawić sen, poprawić odżywianie i dopiero później myśleć o czymkolwiek więcej. Bo z trybu mega złego nie będziemy wskakiwać w tryb yy, niby dobry, ale bardzo intensywny, to nie ma sensu, bo to jest kolejne obciążenie organizmu. <clears throat> Najpierw warto wyregulować sobie wszystko, dać sobie czas, poćwiczyć i dopiero później, jak już bardzo chcesz tego, no to dopiero później myśleć, a jak nie masz wiedzy, to znajdź sobie trenera. Trener musi być, bo sobie narobić można krzywdy. Bo ja to powtarzam na każdym filmiku. Także pamiętajcie o tym, bo tu trzeba podejść z głową.
Dziewięć. Jeszcze raz. Bo wtedy lepiej czuję ten bark. I jedziemy po prostu. dziesięć, dwanaście. Lub jeżeli macie już dobre czucie mięśniowe, można jechać do, prawie do, do upadku. Dobra, ja przechodzę do następnego, ostatniego, czyli będę ćwiczył biceps. Lecimy. dwanaście. Jeżeli ktoś czuje, że jeszcze może zrobić dwa, robi. Dobra. Pokazałem Wam pokrótce, jak wygląda trening taki weekendowy na szybko, bez żadnego zażyna-, zażynania się, bo w weekend przeważnie robię cardio i nic więcej, ale dzisiaj dołożyłem sobie jeszcze leciutki trening, split, żeby poprawić. Coś tam widzi, nie no. Także powolutku redukcja idzie do przodu. Dobra. To dzisiaj by było na tyle. Jeżeli będę miał, e, możliwość, to jeszcze nagram jutro. Ale myślę, że wystarczy mniej więcej, wiecie. Jeszcze Wam pokażę, jak wygląda, e, moja dieta. Zrobię posiłki na cały dzień, żebyście zobaczyli, co jem, ile jem, żeby można było zobaczyć. Łapa zaczyna puchnąć, czuję troszkę, chociaż to są bardzo mikro dawki, ale to są dawki przepisane przez lekarza. Także samopoczucie, wszystko jest ok. Robi mnie fajnie, wystarczająco. Myślę, że to będzie dobre na taki mostek T R T. Po prostu odpoczęcie od większych, yy, dawek, jakich przepisze mi lekarz. Dobra, to trzymajcie się, na razie i cześć.